Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak rozmnożyć roślinki takie jak pelargonia oraz supertunia. Zostańcie ze mną.
Własne sadzonki roślin jednorocznych rabatowych, które możecie wysadzić wiosną po przymrozkach do doniczek, do ogrodu, to naprawdę bardzo duża oszczędność. Robi się to bardzo prosto i skuteczność tej metody jest naprawdę bardzo wysoka. Co będziemy potrzebować? Bardzo istotną rzeczą jest przezimowana sadzonka z zeszłego roku. Ja swoje sadzonki pelargonii i supertunii przechowywuję w garażu, w jasnym garażu, nieogrzewanym garażu i one świetnie się tam czują. Muszę się Wam przyznać, że trochę się zapomniałam i już zrobiłam większość swoich sadzonek wcześniej. Zapomniałam nagrać filmik, ale dopatrzyłam się, że nie wszystkie tutaj nie wszystkie pędy obcięłam, część jeszcze została i pokażę Wam, jak zrobić sadzonki z supertunii, które do maja ukorzenią się i będziecie mieć gotowe roślinki. Więc jeśli zdołaliście przechować swoje roślinki przez zimę, to właśnie będą one bardzo, bardzo tutaj nam istotne w tym działaniu. Będzie Wam potrzebne podłoże. Jest to torf odkwaszony z dodatkiem perlitu i keramzytu. Ja taką mieszankę sobie już przygotowałam. Zobaczcie, jak wygląda. Te białe to perlit, a takie no brązowe <laughs> odrobinki to są właśnie keramzyt. Drobny keramzyt. Będzie Wam potrzebna oczywiście jakaś doniczka. Napełniam doniczkę. Niepotrzebna jest Wam bardzo wysoka doniczka. Ja akurat taką znalazłam i taką Wam pokażę. Ale za płytka też być nie może. Przygotujcie sobie bardzo ostre nożyczki, zdezynfekowane nożyczki, bądź też bardzo ostry nożyk.
I teraz będziemy pobierać sadzonki wierzchołkowe. Tak jak mówiłam, ja już poobcinałam większość tych pędów, które roślinka wytworzyła do tej pory, więc nie będzie ich bardzo dużo, ale wystarczy, żeby Wam pokazać. I przytnę ją w tym miejscu. Troszkę zagięta, ale to nic. Następna sadzoneczka. Ciach. Kolejna niech będzie tutaj. Muszę się dobrze przyglądać, które jeszcze sadzonki wierzchołkowe mogę Wam pokazać, jak przyciąć. Co my tu jeszcze mamy? Tu jest jeszcze ładna sadzoneczka. Tutaj jest ładna wierzchołkowa. Także moje sadzonki mają długość około, powiedzmy, tak do 8 centymetrów. Tutaj niektóre pędy są takie jeszcze dosyć długie, chociaż nie mają wierzchołka, bo im przycięłam, to i tak możecie taki pęd ukorzenić. Więc mimo że ja tutaj wierzchołek obcięłam, to ja przytnę ten pęd i też z niego zrobię sadzonkę. Mówi się, że sadzonki te wierzchołkowe lepiej się ukorzeniają, ale muszę Wam powiedzieć, że te sadzonki ze środka pędu też się dobrze ukorzeniają i też takie pędy możecie przyciąć i ukorzenić. I moja pelargonia, przyznam się, że przycięłam ją, ale jest tutaj jeszcze jedna sadzoneczka, którą mogę ukorzenić i bardzo się cieszę. Tutaj jest. O. I przy sadzonkach pelargonii uważajcie, żeby nie zmiażdżyć tego miękkiego pędu. Więc jeśli nie macie ostrych nożyczek bądź też nożyka, to nie róbcie tego sekatorem, bo po prostu te tkanki się pomiażdżą i będą gniły zamiast się ukorzenić.
I tu mamy sadzoneczkę pelargonii takiej krzewiastej. Obrywamy dolne listeczki. Moja pelargonia stała na oknie wschodnim, muszę się przyznać, dlatego wytworzyła takie dosyć długie te pędy liściowe. Musimy je zredukować. Dlaczego? Roślinka jeszcze nie ma korzonków i będzie traciła wodę przez oddychanie. I jeżeli nie zredukujemy tych listeczków, to po prostu będzie miała problem z ukorzenieniem i rezultaty mogą być niezadowalające. Więc koniecznie musimy zredukować te listeczki, żeby pomóc jej wykonać swoje dzieło. Przycięte sadzonki supertuni koniecznie musimy oczyścić z dolnych listków. Ta dolna część będzie się znajdowała w podłożu i jakbyśmy je zostawili, to by po prostu zgniły, by roślina mogła zostać zaatakowana przez chorobotwórcze patogeny, a tego nie chcemy. Jest kilka sposobów, na które możemy ukorzenić sadzonki. Część osób po prostu wkłada takie właśnie sadzonki do szklanki z wodą. Ja powiem szczerze, najlepsze rezultaty mam stosując ukorzeniacz. Ukorzeniacz to jest taki hormon, który pobudza tutaj komórki wzrostu do produkcji korzenia. Również ma substancje grzybobójcze, które prewencyjnie zabezpieczają taką uciętą sadzoneczkę, taką rankę przed infekcją chorób. Więc to, co trzeba zrobić, to po prostu umoczyć sadzonkę w tym proszku. Następnie jakimś kijeczkiem robimy otworek i wkładamy, przygniatamy i tak postępujemy z każdą sadzonką, tyle ile zmieści się nam w doniczce, którą przygotowaliśmy. Nie sadzimy jedna na drugiej, robimy odstępy kilkucentymetrowe. Można to robić, można je od razu wkładać do takich multiplatów, ale ja przygotowałam taką doniczkę i taką Wam pokażę. Na środku mamy trochę miejsca i ja tutaj Na środek włożę moją sadzonkę pelargonii. Zazwyczaj robię w jednym pojemniku sadzonki pelargonii, w drugim pojemniku sadzonki innych roślin. Tak dla celów pokazowych zrobiłam to w jednej sadzonce. Bardzo istotne jest, żeby sadzonki podlać. Cześć Kicia. Chyba chcesz wody, co? Już jest coraz cieplej, słońce coraz wyżej i w pomieszczeniach, gdzie to postawimy, czyli takich, gdzie mróz nie dotrze, czyli najczęściej w delikatnie ogrzewanych pomieszczeniach, tak około od 15 do 20 stopni, to te sadzonki najszybciej się ukorzeniają. Więc jeśli macie ogrzewaną szklarenkę, bądź też parapet, tak jak ja to robię, muszę się przyznać, to dobrze jest osłonić taką doniczkę torebką foliową. Podlane i teraz robimy namiocik. Ja mam przygotowane tutaj gałązki poobcinane w taki sposób, mniej więcej długości takie same. To zrobimy im taki o tunelik, namiocik. Wszystkie chowamy do środka. Moja sadzonka pelargonii jest troszeczkę większa i dotyka tutaj, trochę dotyka ścianek folii. Na pelargonie powinny być oczywiście trochę większy ten namiocik, ale bardzo jest istotne, żeby jeszcze zrobić kilka otworków tej folii, żeby odparować nadmiar wody, która będzie się zbierała na ściankach wewnętrznych. Taka wentylacja. Jeśli podobał Wam się filmik, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę po więcej ciekawych informacji z mojego ogrodu. Jeśli uważacie, że ten filmik może się przydać znajomym, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.